Witajcie, w tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, jak dokonała się zdrada w Polsce, o której większość ludzi nawet nie wie. Zdrada bardzo potężna, a mianowicie, gdzie jest zaginiona dokumentacja dziesiątków tysięcy dokumentów na temat zbrodni niemieckich na ziemiach polskich. Jak to jest, że polski rząd przekazał dokumentację, uwaga, oryginałów oprawcy, czyli Niemcom przekazał oryginały zbrodni niemieckich na ziemiach polskich i żaden rząd do dzisiaj, <laughs> oczywiście po rządzie PO to się można tego spodziewać po niemieckich rządach, natomiast żaden rząd do dzisiaj nigdy nie upomniał się o zwrot tej dokumentacji. Nikomu na tym nie zależy. A komu on na tym zależało, żeby przekazać oryginały dokumentów Niemcom, czyli tym, którzy popełnili zbrodnie na ziemiach polskich, dokumenty z oryginałami dotyczących tych zbrodni, aby one zniknęły na zawsze w niebycie i Polacy stracili główny lewar, czyli argument do ewentualnych w przyszłości odzyskania, a raczej uzyskania reparacji jakichś wojennych? Czemu nikt o to do dzisiaj się nie upomina? Czemu jest o tym cicho? Mimo że to sprawa jest publiczna, o której każdy może poczytać, to jednak jest ona do dzisiaj tuszowana. W telefonie mam opracowanie tego tematu. W Polsce badaniem, ściganiem, zbieraniem dowodów dokumentacji zbrodni niemieckich zajmowała się początkowo Główna Komisja Badania Zbrodni Niemieckich w Polsce. Nazwa sama wskazuje, czym się dokładnie zajmowała. I działała ta komisja od 1945, czyli od końca wojny, do 1949. 1949 przechodziła kolejne reorganizacje, ale czekajcie, bo to nie jest stara rzecz, o której ja tutaj mówię, bo to są historia, która nadal trwa, która wydarzyła się dużo później w Polsce współczesnej, nowożytniej, która wydarzyła się i nadal te same osoby, które były zamieszane w tą sprawę, niektóre nadal siedzą przy rządzie. I od 1999 roku ta instytucja ma nazwę chyba każdemu dobrze znaną IPN, Instytut Pamięci Narodowej. Jak wiecie, IPN to w zasadzie jest coś, co w pewnym sensie można nazwać też upolitycznionym. A dokładnie tytuł tego filmu powinien nosić, tak jak jest oficjalnie to określane, utrata dokumentacji zbrodni niemieckich przez Główną Komisję Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu. Z czego od razu Wam mówię, no ale jest IPN, to dlaczego IPN się nie upomina o dokumenty, które zaraz Wam wymienię? Od 1959 roku do 1989, czy dla Was data 1989 jest jakąś znamienną datą? A powinna, jeżeli nie.
W tych latach były przekazywane dokumenty o zbrodniach niemieckich na ziemiach polskich, dziesiątki tysięcy oryginalnych dokumentów, zdjęć, opisów, zeznań i tak dalej. Także dokumentów wykonywanych na miejscach kaźni Polaków przez Niemców. I te dokumenty wszystkie zbrodni niemieckich, nazywanych też hitlerowskimi, zostały przekazane do niemieckiej służby. Tysiące oryginalnych dowodów zbrodni niemieckich w Polsce w okresie okupacji, które były dokonywane przez Niemców. Uwaga, było to co najmniej, czyli najmniej, ale raczej więcej, 36 tysięcy dokumentów, protokołów, zeznań, 150 tysięcy, 150 tysięcy fotografii zbrodni niemieckich w Polsce, kilkadziesiąt, jeszcze raz to podkreślę znowu, kilkadziesiąt tysięcy mikrofilmów i 12 tysięcy akt pełnych prowadzonych dokumentacji zbrodni niemieckich na ziemiach polskich. Kompletne akta prowadzonych śledztw. I nikt się o to nie upomina do dzisiaj. Jest obawa, a raczej już chyba można powiedzieć pewność, że dokumentacja ta nigdy nie zostanie odzyskana. Przyznacie chyba, że jest to dziwne dosyć, że daje się swojemu oprawcy dokumenty potwierdzające jego zbrodnie. Czyż nie jest to kuriozalne? I to nie kopie, tylko przekazuje się mu oryginały. Przeczytam Wam opinię Darii Nałęcz, czyli ówczesnego dyrektora Naczelnych Archiwów Państwowych z roku 2006. A mówi ona tak. Utrata znacznej części tak ważnego dla Polski archiwum dokumentującego niemieckie zbrodnie to kuriozum. Mogłabym jeszcze zrozumieć, gdyby chodziło tylko o naszą pomoc prawną, bo do tego jesteśmy zobowiązani, jednakże niewykonanie kopii, brak dbałości o zwrot, to jest historia, która trwa do dziś, do teraz. Brak dbałości o zwrot tych oryginałów, a także utajnienie tej afery. No bo ilu z Was wiedziało o tej aferze? Podejrzewam, że bardzo nieliczni. Także zostało to utajnione przed osobami, negocjatorami procesu restytucji archiwów z Niemiec. Jest to co najmniej, jak widać, niepokojące. Powiem więcej, przecież tu widzicie oczywistą zdradę narodu, która nie tylko wydarzyła się do 89 roku znamiennego, ale trwa do dziś. Przecież ci sami ludzie po transformacji nadal byli w rządzie, część bardzo duża ich poszła na emerytury, część nadal jest przy korycie. Żaden rząd kolejny w Polsce, który jest, nigdy nie upomniał się o te akta. Kto normalny na rozumie oddaje oryginały zbrodni katowi, czyli osobie, która jest podejrzewana o popełnienie zbrodni? Nikt. Była to czysta forma zdrady Polski, która trwa do dziś, o której się nie mówi. Jak można się doczytać więcej? Nic więcej o tych dokumentach nie wiadomo. Nie wiadomo, czy przekazanie tych dokumentów, oryginałów, ciągle trzeba podkreślać, Niemcom, jakiekolwiek pociągło za sobie rozwiązanie spraw, które były w nich opisane? Oczywiście każdy z Was doskonale wie, że nie. Dlaczego? Bo do późnych lat jeszcze 90. w niemieckim rządzie, w niemieckich instytucjach publicznych główne stanowiska zajmowali ludzie pohitlerowcy. Jeszcze Wam wspomnę, bo część osób też może nie wie, w końcu historia w szkołach niewiele uczy. Mianowicie procesy norymberskie, które każdemu na pewno się kojarzą, były niczym innym jak farsą międzynarodową. W procesach norymberskich uczestniczyło niewiele zbrodniarzy, to był nawet mniej niż procent. Była to farsa przeprowadzona tylko dla ludzi, którzy byli wyniszczeni wojną, zmęczeni wojną i chcieli jakiejś namiastki sprawiedliwości, więc kilku gangusów tam tak sobie sądzono, z czego większość zwolniono z odpowiedzialności, a tylko kilka osób, dosłownie kilka namiastkę, pewnie promil bliżej, zostało skazanych na niekoniecznie wygórowane kary. Ale o tych największych karach się mówi, o tych się uczy, procesy norymberskie, chociaż większość ludzi się wyślizgała. Mimo że były dowody na zbrodnie, jakich dokonywali Niemcy, nikt się nie zajmował tym tematem. Zbrodniarze, mordercy byli w rządzie niemieckim do późnych lat 90., czyli do emerytury, zasiadali w najwyższych urzędach i najwyższe zaszczyty nadal mieli. Warto jeszcze wspomnieć o stronie Zapisy Terroru. Jest to strona po części oparta na dokumentacji, jaka pozostała w Polsce na temat zbrodni i co się wydarzało w Polsce. Możecie zajrzeć na tą stronę, ona, jak pewnie się domyślacie, budżetówkowo wygląda, czyli ktoś tam chciał przytulić pewnie jakieś fajne środki za jej stworzenie, bo jest toporna, ale możecie zajrzeć na taką stronę właśnie jak Zapisy Terroru i część rzeczy, dokumentacji, jaka jeszcze istnieje, możecie przeglądać na tej stronie. Co nie zmienia jednak faktu, że nikt normalny, kto nie jest zdrajcą własnej ojczyzny, nigdy nie przekazałby oryginałów stronie, która tych zbrodni dokonywała, nie zostawiając sobie, co ważne, kopii choćby, mimo że idiotą trzeba być, żeby przekazać oryginały, to ktoś, kto nie chce dokonać zdrady, jakby był idiotą, to by chociaż miał kopię tych dokumentów. Kopie nie zostały robione. Kto to miał na celu? Kto za to wziął w łapę? Jakie były być może podstołowe negocjacje dotyczące czegoś takiego? Dlaczego ta historia nadal trwa? Ani rządy PiS, ani rządy PO, ani żadne inne rządy się o to nie upominają. Dlaczego w mediach nie ma krzyku, że nikt się o to nie upomina? Dlatego, że Polacy nie mają własnego rządu.
W Polsce nie ma rządu polskiego, tylko jest rząd agenturalny różnych ugrupowań działających na zysk własnego mocodawcy, którym nie jest Polska. Są różne inne kraje, są Niemcy, jest Izrael, są Stany Zjednoczone, ale nie Polska. Zawsze działają na szkodę Polski. I teraz widzicie, historia trwa, historia nadal się wydarzyła, nikt się nie będzie upominał o polską rację stanu. Konfiarze też się o to nie upominają, może nie wiedzą, nie wiem, ale ja sądzę co innego, bo nikomu nie zależy na czymś takim jak Polska. Polska to jest przedmiot, którym się targuje. Sami Polacy gotujecie sobie taki los, wybierając stale tych samych przestępców do rządu, którzy mają was w pogardzie i w niczym więcej niż w pogardzie Polaków, co udowadniają dowolnymi swoimi działaniami politycznymi, praktycznie zawsze na szkodę narodu polskiego.